Golfika do naprawy, po strzale w dupę, tak wyglądała klapa. Pas już trochę wyciągnąłem. Tutaj tak zeszła się szczelina pomiędzy drzwiami. Jest bardzo mała i tu powstały guzy, połamania. One już wychodzą powoli, ale jeszcze są. I tutaj widzę przełamana podłużnica, patrzy w dół, widać teraz, o, za chwilę podniosę tutaj ten wspornik, uniosę go. Naciągnę ramą to podłużnicę i zacznę wybijać guzki. Tutaj jest dół, tu jest guz i to muszę wyciągnąć, żeby wstawić. Tak więc udało mi się to wstępnie powyciągać, znaczy wstępnie, no już mam ustawione wszystko, odmalowałem tą podłużnicę od środka w obu przypadkach. No i przechodzę do wstawiania. Tutaj mamy już przygotowaną wannę. Potem przygrzeję ten element, ponieważ muszę nagiąć wannę, żeby ją włożyć, a to mi by usztywniło, dlatego zrobię to później. Ale już bez zbędnego gadania przechodzę.
Tam będziesz potrzebował?
I koniec.